Jedzonko no to super kapitanie, do niedzieli. Poza tym zdrówka i powodzenia w turniejach. 6 złotych.
Mam nadzieję, że ta Progetto jakoś nie będzie się przy tym bardzo ukrywać. Cześć Karolka. Cześć Dawid Kornaś. Powodzonka królu Paziolandii. Dziękuję. Przyda się. Ciekawe, czy zagra ostrożnie, czy defensywnie tym spaghetti. Chyba ostrożnie. O, jest! W ruchu mnie trafił skubany. A ten cham. Normalnie nie skupił w ruchu. Ale na szczęście zrobiliśmy mu większe szkody niż on nam. On ma gorszą pozycję, bo jest w zagłębieniu. Trzeba go teraz zaatakować. Nie wolno mu odpuścić, trzeba go teraz przycisnąć. Mamy go. Mamy go. Ło! Jeszcze sobie zabrał HP. Doładujmy kolejny pocisk. Jest na 3 strzały. Doładujmy. Jest nasz! Dobra. Nawet mu nie zabrałem całego HP, bo sam sobie zabrał. Prawda? Sam sobie trochę zabrał. Każda bitwa jest taka na poważnie. To dobrze. Nie lubię, jak są takie bitwy, że wiecie, walkowera mi się przychodzi. No także tam widz pytał, jaki ma mikrofon, no to mówię Blue Yeti i Fiołkson. Nie zadałeś żadnego pytanka, to nie wiem, czy coś mam ci odpowiedzieć, ale to już wiesz. Ile procent biegłości na Tyszkiewiczu? Ponad 80%. Teraz będą pewnie śmiechy, że mój przeciwnik to ma kolorek czerwony i łatwo, ale on ma 80 tysięcy bitew. 80 tysięcy bitew, no zobaczcie. A Sapir, widzisz? Linku nie widzę, co nie? Nie wiem, ja ślepy jestem.
Wydaje mi się, że też dużo osób ma takie negatywne podejście do E75TS, a to jest bardzo dobry czołg, ale mało o nim ludzie wiedzą. W sumie tylko ja nagrałem o nim taki film jakiś.
Wojtek witaj Multi, oceń konto i powiedz, czy w dobre linie poszedłem i czy jest jakiś progres.
Jak ktoś nie kojarzy mojego filmu o nim, to może mieć takie mieszane uczucia o nim.
Mój nick Wojtek 4594 zł i 65 groszy.
To jest bardzo fajny czołg. Nie wiem, dlaczego nikt nie docenia E75TS. Fajny czołg, kurde, fajny czołg. O! Jest. Jest i on! Ale jedzie! Ale świr! Ale świr, patrzcie go no! Patrzcie, jaki wariat, ale lagi, o kurda. Wow! Co za wariat! To wyglądało jak starcie trochę z botem faktycznie. Ty, no myślałem... No tak wygląda, jakby bot grał, tyle bitew, takie wyniki, no ale bez obrazy, nie chcę nikogo obrażać, absolutnie. Te antybiotyki trochę odpocznij od wota 3 dni jak nowonarodzony. Wiesz co, ja już jestem po dwóch antybiotykach. Różnych, z różnej grupy i troszeczkę, wiesz co, jestem nimi zmęczony.
Szymek 1507 oceń konto, czy jest szansa na zielony 3 zł i 99 groszy.
Mam odporność bardzo niską po tych antybiotykach. Nie byłem chory 2 lata, a teraz mam tak zepsutą, że przewieje mnie od razu lekko, od razu chory. Nie mogę się zregenerować. Muszę coś zrobić, jakieś te biotyki, żeby zregenerować organizm. Udało mi się wzmocnić przez lata, nie chorować i nagle ta zima, no w sumie ta jesień zabójcza dla mojego organizmu. No. Ale to w sumie też przez te wszystkie wyjazdy mi się osłabiła na pewno odporność, bo miałem dużo wyjazdów.
Access Pl cześć Multi. Proszę o ocenę konta oraz dodanie do klanu pod wbijanie czołgów. Nick Access Pl. Pozdrawiam cieplutko. 4 zł i 65 groszy.
Dobrze, dziękuję bardzo. Najgorsze, jak ktoś kicha obok ciebie, kurde. To jest lipa zawsze. Bo już wiesz, że dostałeś strzała. Co robią? Cześć, Mati Ząb. Dlaczego masz nick Mati Ząb? 13. Masz zęby? No to rozumiem. No to by było logiczne, że masz zęby, ale Mati Ząb 13. Co to za gościu? Dobry. Znaczy tak patrzę, że jakiś taki dobry gracz.
Coś Maciej. Maciek Cejrowski.
Sosun Ring Multi, czemu nie wyświetla mi aktualnych statystyk w garażu z moda Slaina tak jak u ciebie odnośnie danego czołgu, możesz cosinus podpowiedzieć, jak to naprawić? 4 zł i 65 groszy.
Nie wiem. Czemu ci nie wyświetla, wiesz, to też ja tak nie jestem wszechwiedzący. Nie wiem, czemu nie działa to dziadostwo. Ciekawe, co gościu robi tym projektem. Starość, no. Faktycznie, na pewno starość. Musisz mieć rację.
Hamburger Andrzej 666 siema Multi, sprawdziłbyś konto i dodał do jakiegoś klanu, pozdro i powodzenia w gierce 4 zł i 65 groszy.
Nie wiem, czy mi wylosuje 239. Jest, wylosował. Ale miałem laga, mam stopingu, kurna. Czemu internet z Orange laguje? Nienawidzę ciebie, Orange. Co lepsze, gwardzista czy móc? Ja wolę gwardzistę. Trudny przeciwnik IS-3. Ja bardzo nie lubię walczyć z IS-em 3, bo IS-3 potrzebuje 4 strzały, aby zdjąć Progetto, a ja potrzebuję chyba 7. 240 plus 240 to jest 480, to policzmy 500. Taki scenariusz optymistyczny, no to jest 6. No to 7 strzałów potrzebuję, no to on 4, ja 7, kurde. Duża różnica, co nie? Ponad dwa magazynki muszę zrobić. Trudno jest zrobić dwa magazynki. O kurna. O cholera jasna. Ale ham.
O, rzesz! Bardzo niedobrze. Bardzo niedobry ding. O! No, nie jest wesoło. Jak się odbijać można, to się przegrywa potem. Prowokuję go troszeczkę, żeby się wychylił. Nawet mnie nie zobaczył teraz. Bo jest ślepy. Stoję za takim krzakiem. Kurna, wykrył. Wykrył mnie.
Kwix, wiesz może dlaczego nie wyświetla mi się żarówka jak ktoś mnie zobaczy? Jestem nowy jakby co 3 zł i 99 groszy.
Bo ona się nie wyświetla, dopóki nie masz umiejętności szósty zmysł wyszkolonej na 100%. Wiesz, musisz mieć najpierw taką umiejętność. Chcę go z innej perspektywy dopaść, z tych krzaków tutaj po mojej lewej stronie.
Jacob 268 hej Multi, możesz ocenić konto Jacob 268 i dodać do klanu 4 zł i 65 groszy.
Dobra.
Tym go nie pokonamy.
Bardzo dobrze kombinuje. Czy on się wycofuje? Co on kombinuje? Okej. Multi grzywa jak Johnny Bravo. Dzięki. It's good, it's good, it's good. It's good, it's good, it's good. Dobra, lecimy. 50 TP prototyp, 1000 bitew kolek 2. Chyba nowe konto. Reset, nowe konto, cholera wie. Kurna, jak mam zakatarzony nos, ale laguje co nie, widzicie? Ale masz gorączkę, no możliwe. Możliwe, możliwe, że mam gorączkę. Gorączka. <coughs> Ja się dziwię, że nikt nie chce Defendera. Każdy w dupie Defendera ma. Dziwię się trochę wam.
Gorąca rączka. 462 mu wylosowało. Kurde. No ale trudno. Na 3 strzały mnie zdjął. Bardzo szybko na 3 strzały. No ale się odbiłem raz. To był największy błąd. Masz może Mikromausa tego z drugiego tieru? Nie, nie mam go.